Co grozi Polsce? Szkody, które zagrażają mieszkańcom. Witajcie! Polska, jako jeden z krajów o długiej historii wydobycia węgla kamiennego, zaczyna zmagać się z konsekwencjami pustek powydobywczych, które w połączeniu z brakiem dostatecznej wiedzy na temat cech geomechanicznych tworzą realne zagrożenie zapadania się gruntu w miejscach dawnych i teraźniejszych kopalni. Przykładów tego zjawiska nie trzeba szukać daleko, gdyż w 2021 roku zapadlisko w postaci leja krasowego, powstałe na wskutek pustek podpowierzchniowych, zabrało sporą część działki w polskiej Trzebini. W śląskim Bytomiu natomiast dochodzi do zawału budynków, które władze prowizorycznie podratowują podporami ścian w postaci pali drzewnych, co na dłuższą metę jest uciążliwe, a w razie nawet lekkich osunięć ziemi nie mniej niebezpieczne dla mieszkańców jak brak jakiejkolwiek reakcji ze strony władz. Walka z tym zjawiskiem jest o tyle utrudniona, że w wielu miejscach nie ma dostatecznych informacji na temat geolokalizacji wydobyć, co nie pozwala na działania, a jedyne co pozostaje to zasypanie teoretycznych zapadlisk. Polska, jako jeden z licznych krajów z długą historią wydobycia, jest realnie zagrożona takim zjawiskiem. A jeśli materiał Wam się spodoba i będzie zainteresowanie, to zrobimy kolejny odcinek z typu Co grozi Polsce? W tym odcinku to tyle, dzięki i słyszymy się w kolejnym.